Cześć, siemanko, witajcie w odcinku, przepięknym odcinku, ale przed tym wszystkim pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, łapeczce w górę i do tego dla chętnych kod w sklepie Bartus, a na przykład dzisiaj sklep jest naprawdę spoko, bo jest pieseł, jest bagienna wojowniczka, łopata, taki szybki przegląd wam zrobię, Renegade weszła emota, więc jak najbardziej z kodzikiem Bartus polecam, super jest. Dobra, ale myślę, że tu przeczytaliście, ale i tak jeszcze wytłumaczę. Będziemy dzisiaj trollować moich kochanych widzów, że mam cheaty za pomocą pewnej mapy na kreatywie. Nie wiem, pomysł jest zaczerpnięty Smartim, nie wiem, czy kojarzycie. Pomysł zaczerpnięty Smartim, nie wiem, czy to jego mapa, nie wiem. W sensie ta, na której nagrywał, ale pomysł mi się tak spodobał, że muszę, stwierdzam, że to robię. Plan jest taki. Pierwsze dwie gierki, trzy, dajemy mu powygrywać, trochę będziemy grać yy, tyle co się da. Zależy od widza, nie? Zależy jak to gra. Będziemy i po paru gierkach nagle odpalę cheaty i będziemy miażdżyć. I tak będę wyzywany, tylko muszę kogoś ogarnąć. Więc widzimy się za chwilę, ja daję publiczną i czekam na jakiegoś pierwszego widza. A no i jeszcze bym zapomniał dodać, że w komentarzach najbardziej możecie pisać jakieś propozycje różne na na przykład nowe serie z innych gier, albo na przykład na inne trollowania, w sensie na trollowanie innych, więc lub inne jakieś filmy z Fortnite'a, jakieś ciekawostkowe filmy i w ogóle, czy właśnie, tak jak powiedziałem, różne tego typu gry, więc jak najbardziej proponujcie w komentarzach, a mi może uda się to ogarnąć i z następny film może być całkowicie innej gry, nie wiem, ja nic nie spoileruję, a to będzie wasz wybór, a my się widzimy przy kolejnym graczu. Dobra, czaty, mamy Leona, podłoga YouTube dziesięć i będziemy go trollować, tak jak powiedziałem na samym początku, więc lecimy. Ja tutaj jeszcze, ja już, ja po, po prostu pomijmy, będziemy się widzieć, jak nas wczyta, ok? Dobra, nas już wczytuje na wyspę, on mnie na szczęście nie słyszy. Wbijamy już, no i zobaczymy. Tak jak powiedziałem, pierwsze dwie, trzy rundy będę grał normalnie, potem dopiero się odpalę.
No nie, ja jestem dobry, tylko że jakiś przepisany.
Dobra, chłop wie o tych cheatach, będziemy go próbowali baitować, tylko chłop się bardzo wychyla. Jak go, mam nadzieję, że uda nam się go zabić. Dobra, poskładaliśmy go, jak miał cheaty. Dobra, jest. Bo ty grasz na padzie pewnie, nie? Czy na, nawet na telefonie?
Tak, na padzie. Na padzie gram. Nie wiem, czemu inni gadają, że jest.
A.
Nie no, gdybyś trafił mnie tym łukiem dwa razy, to byś mnie zabił, nie?
A gram na kolapsy?
Bo łuk mega przezabawnie. Chłop gra na cheatach i nie potrafi ich używać. W sensie chyba, że już nie gra na nich.
No gdzie ty jesteś? Dobra.
Dobra, teraz się odpalamy. Teraz się odpalamy.
Ja ostatnio w Fortnite chyba grałem parę dni temu. Trzy dni temu.
Dobra, bo tu jest cegły, co ja się będę.
Bo nie wchodziłem na sklep. O Jezu, dostałem.
O Boże, przepraszam, nie chciałem. Ja ogólnie to ja jestem family friendly, więc chill.
O fuck.
O, ale żeś dostał ze snajpy. Ale ta snajperka siadła. No na początku spamiłem ze skara, ale stwierdziłem, że nie trafię, więc... Ale snajpa mi ładna siadła. Dobra, próbuję cię zesnajpić. Mam dzisiaj totalną snajperkozę. O kurde! Jesteś niebezpiecznym graczem.
No jakby co, to wiem, że używasz teraz, więc to.
Czego?
Więcej lamy. Widzę, że świecisz.
Jak to się świecę? O co chodzi?
No świecisz. Wiem, że ja bo świecisz.
Mm, ale jak to się świecę? Jak... O kurde, zginąłem.
No świecisz.
Weź mnie, weź mnie nie denerwuj, ja nigdy w życiu nie cheatowałem i nie, za, nie mam zamiaru.
No tam.
Weź mnie nie denerwuj, ja nigdy w życiu nie cheatowałem i nie, za, nie mam zamiaru.
Dobra, to ty teraz się totalnie odpalam, totalnie, totalnie. Ale o co chodzi z cheatami na tej mapie? O co chodzi? Weź mi wytłumacz. To jest jakaś mapa z cheatami? To dlatego mnie koledzy zawsze na niej składali bez problemu.
No.
Dobra, i teraz na tą rundę się totalnie trzeba odpalić. Totalnie się trzeba odpalić. Halo, byczku, jesteś? Gdzie jesteś, byku? Halo?
Ja nic nie zlutowałem. Nie, ja nic nie zdążę.
Jesteś?
Tak jest.
O kurde, ale ty już mi heady wywalił. Ty mówisz, że słaby jesteś, kłamco.
<laughs> Słaby jestem.
No zabiłem się z wysokości, ja jestem idiotą.
Jo, jak?
No i wszystkie rybki teraz już zużyłem, żeby się uleczyć. Kurde, ja się cię boję wy- wychylić na ciebie, bo ty masz dobrego aima. Ty grasz na padzie?
No?
Aha, dobra. Wszystko jasne. O kurde, przepraszam za ten kolaps.
Uuu, Jezu.
Mówisz, że grasz słabo, to ja myślałem, że ci chodzi o naprawdę, że grasz jak totalne, jak totalny bambior, ale zaskoczyłeś mnie i to strasznie.
A nie, że... I... Dostałem. osiemdziesiąt H P dostałem.
Leon, tak naprawdę to nagrywam na YouTube'a, pozdrów YouTube, to zacznijmy od tego.
No nie.
To...
Wiedziałam, że coś nagrywasz, bo ja znam tą mapę. Wiedziałem.
No ja też ją znam, ja też gram na cheatach.
Ja wiedziałam. No, no wiem, widziałem ciebie nawet. A później wyrzucałaś lamę, bo widać nawet, że tam jest wyrzucona.
Wiem, wiem. Ale nie, ogólnie to na nagrywam odcinek, gdzie troluję widzów, że mam cheaty, niestety.
Ja nawet znam tą mapę. No.
Ty wiedziałeś, że to są cheaty.
Mam nadzieję, że później ktoś nie będzie.
Muszę znaleźć... No ja też mam nadzieję. Dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego jakże świetnego odcinka. Niestety strollowaliśmy tylko jedną osobę, bo zgubił mi się plik z tą drugą i dogrywam to dopiero dwa dni później. Więc sorry, jeśli widzicie zmianę levelu czy coś, nagrywam to dwa dni później. No jakoś tak wyszło niestety, że zgubił mi się plik z osobą, którą miałem jeszcze, więc, ale pozdrawiam, Haros, dzięki za udział. Niestety zgubił mi się plik, w sensie nie nagrało mi się. A ja dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, kod w sklepie Bartus, subik z dzwoneczkiem, łapka w górę i cześć!